Oddział Górali Orawskich w Lipnicy Wielkiej powstał w dwa tysiące drugim roku z inicjatywy wielu lipniczan, między innymi w założeniu tego związku także działał mój tata Emil Kowalczyk, który już wcześniej pracował w Orawskim Oddziale Związku Podhalan czy w zarządzie głównym, choćby z obecnym prezesem. Ideą tego oddziału było kultywowanie orawskiego dziedzictwa, tak szeroko pojętego, zaczynając od, od orawskiego odzienia, poprzez muzykę, śpiew, ale kończąc także na inicjatywach społecznych, bo działalność Związku Podhalan to także idea społecznictwa.
Witajcie, ja nazywam się Patryk Rudnicki. Jestem prezesem Związku Podhalan naszego oddziału orawskiego w Lipnicy Wielkiej od końca roku dwa tysiące siedemnastego.
Witam pięknie. Nazywam się Ewa Magiera. Jestem członkiem zarządu naszego oddziału w Lipnicy Wielkiej.
Rok po powstaniu oddział, że tak powiem, dorobił się sztandaru, także którym się możemy pochwalić. Z jednej strony mamy na nim świętego Łukosa, patrona tutaj gminy i w ogóle herb gminy Lipnica Wielka. Z drugiej strony jest logo Związku Podhalan.
Zaczęliśmy od odgrzebywania choćby starych orawskich odzień z lat z wieku dziewiętnastego. To była taka pasja także mojego taty, aby wzbogacić ten orawski strój, który był niezmiernie piękny, zróżnicowany, a trochę, trochę zapomniany. To się nam udało, bo gdy powstał oddział w Lipnicy Wielkiej, jeszcze wtedy proboszczem był świętej pamięci Bolesław Kołacz, to wspólnie z nim, można powiedzieć, walczyliśmy o to, aby ten, to orawskie odzienie pojawiało się na uroczystościach kościelnych, później rodzinnych. I to był wielki sukces tego małego oddziału, który rozrastał się i dzisiaj prężnie działa.
Nazywam się Krzysztof Pieronek, jestem z Podwilka. Zajmuję się krawiectwem regionalnym. Pra praktycznie przygoda z tym krawiectwem u mnie to się zaczęła w ten sposób, że, że po prostu zawsze chciał mieć takie portki. No te portki, portki po prostu były tyngo drogie, nie było mnie stać na te portki. No i zacząłem chcieć, zacząłem chcieć. Pierwsze portki, które były, to, to były w ósmej klasie, w ósmej klasie podstawówki. Tak się, tak się, tak się po prostu zaczyna ta, ta moja przygoda. No, no i więcej synem tego stroju, stroju można powiedzieć orawskiego, po prostu ten, ten strój rodzimy jest dla mnie w pewnym sensie nie za, najbardziej miły, kozy strój jest ładny oczywiście, ale naj, najwięcej materiałów na, na temat po prostu zdobyłych tego stroju, co oryginalnych. Po prostu staram się przede wszystkim odtwarzać, odtwarzać ten strój. Muszę powiedzieć o tym stroju też, też, że dziś na Orawie mamy renesans tego stroju, taki można powiedzieć, od tych lat dziewięćdziesiątych unną, unną wrócił na arenę, można powiedzieć, codzienności tego nie widno ino, ino w zespołach, bo go widno na różnych uroczystościach, coraz, coraz jest bardziej ludzi więcej uświadomionych i, i prze, przekonanych, no i co cieszy młodzież.
Nasz oddział chętnie i owocnie współpracuje z Urzędem Gminy, z Gminnym Centrum Kultury. Chętnie również bierze udział w uroczystościach kościelnych, w uroczystościach państwowych. Staramy się wyjeżdżać ze sztandarem poza teren Orawy, godnie go reprezentować. Członkowie związku również należą do grupy teatralnej, do zespołów regionalnych, do muzyki lipnickiej, orawskiej, a także nawet do dętej strażackiej orkiestry.
No i tak jak Ewusia powiedziała, widzicie, ludzie, którzy działają w związku, jest nas obecnie około siedemdziesiąt osób. Biorą udział też y, w różnych innych rzeczach, które dzieją się na terenie Lipnicy Wielkiej Orawy i reprezentują poprzez to też związek. Także staramy się, jak możemy, prężnie działać. No i oby czas pozwolił działać jak najdłużej.
Tak, a mamy w tym roku obchodzimy jeszcze rok Miki, Emila Miki. I członkowie związku chętnie biorą udział i angażują się w pomoc, w organizację.
W organizację podczas. Również jako jeden z najmłodszych prezesów y, związków oddziałów y, w Polsce y, należę do Rady Młodych, która została przez nowego prezesa powołana jako organ doradczy. I poprzez tą Radę Młodych chcemy przyciągać do związku młodych ludzi, dać jakieś, zasiać nowe spojrzenie, młode spojrzenie na sprawy, które związek będzie organizował.
Jako członek Prezydium Zarządu Głównego Związku Podhalan chcę te swoje doświadczenia w pracy w kulturze, orawskiej kulturze, w pracy z młodzieżą przenieść już na szerszy plan pracy w Głównym Zarządzie Związku Podhalan. Ta moja pasja góralszczyzną orawską jest również pasją całą góralszczyzną. Mam nadzieję, że to, co nas łączy, tę szeroką rodzinę góralską, wykorzystamy dla dobra wszystkich regionów zrzeszonych w Związku Podhalan. Bo przecież to, co najważniejsze, to jest to dziedzictwo naszych ojców. I to jest, to jest serce, duch każdego górala, niezależnie pod jakimi górami żyje, pod jakimi górami się wychował.